Siema, siema. Jest sobota, siódma rano. Będę dzisiaj składał ten garaż blaszany, o którym mówiłem na ostatnich rolkach. Jadę na miejsce, mam kawałek. Zobaczę, czego mi brakuje, co jest w jakim stanie. Najwyżej coś dokupię, typu jakieś tam kątowniki, sriki. I się zobaczy. Dobra, w trasę. Dobra, garaż będzie rozkładany tutaj. To jest takie miejsce, w którym kiedyś już miał stać blaszak, ale to nie doszło do skutku. I ostatecznie zaczęły lądować tu resztki betonu z budowy. Więc można powiedzieć, że jest połowicznie grunt stabilny. Tu jest garaż. Plan jest taki. cztery, w tą stronę sześć, bo M L tam ma chyba pięć metrów, żeby był delikatny zapas. Najpierw tu odgruzuję i zaczynam nosić. Pizga, wieje, jest zimno, a jak jestem znowu sam. Dobra. Jak go kupowałem, to musiałem go rozciąć do transportu. Tak? To sobie zrobię. Tak samo tutaj to rozciąłem na dwie części, bo do busa się nie zmieściło. Ogólnie ten garaż to było trzy na pięć. Ja go przedłużę, mam tam takie od znajomego Michała, znowu pozdrawiam. Resztki z jakiegoś takiego kontenera transportowego. Oczywiście on jest z grubszej blachy niż ten gówniany garaż. Zrobię to tak, ale muszę jechać po śruby i po zamek. Na pewno zabraknie mi czegoś jeszcze, ale to się zobaczy potem.
Ogólnie to łatwo nie jest. cztery metry już jest. Tu zaraz będzie jeszcze belka na dach. Ale wieje. Gorąco jednocześnie, ale jak ściągnę bluzę, to zimno. Lubię taką robotę w gównie. Czasem. Ale ten sezon to jest wyjątkowy. Ocynkowane gówno z puszki po konserwach. Żygam już tym pomysłem. Ale tak dosłownie żygam. Po prostu <clears throat> było siedzieć w domu i nic nie robić. No. Zadzwoniłem po ziomeczka, bo nie, nie chce mi się samemu, nie dam rady. Słaby jestem. Wali mi się to wszystko krzywe jak cholera. Spróbuję jeszcze zamontować bramę, zanim on przyjedzie, a potem się zobaczy.
Nie, w dupie przerwa. Jak robota?
Chujowo.
E, bo mi monetyzację ściągną, której nie mam.
Kurwa.
Działamy, został dach. Kotwy już są. W lewo. U.
Jeszcze tam gdzie jest kurwa. Więcej suchego betonu.
Na dzisiaj koniec. Niestety nie udało się zrobić wszystkiego. Dach do połowy. Na razie zrobiłem tak, że Suzuka wjechała. Przyczepiliśmy ją z Jakubem do konstrukcji, tak żeby nie odleciało na wszelki wypadek. Fajnie, fajnie wyszło. cztery na sześć, jak widać, jak Suzuka wchodzi, jest jeszcze miejsce z prawej. M L wejdzie na długość na styk. Trzeba będzie się pozbyć tego złomu, w sensie złomu, co ja gadam, mm, betonu. Coś się dzieje. Mam nadzieję, że jeszcze tam jeden wyjazd, dokupię tej blachy i będę działał dalej. A tymczasem bardzo Was proszę, lajkujcie, subskrybujcie i zapraszam do oglądania. Hej.